Witajcie kochani w domu modlitwy. Zapraszam Was do tego, żebyśmy się dzisiaj razem pomodlili. Zanim zaczniemy modlitwą wojska, to takie dwie uwagi. Możesz siedzieć, tak jak ja siedzę na modlitwie, możesz podnosić ręce, możesz wstać, możesz klęczeć, zależy jak Tobie jest wygodnie, tak? Pozwól sobie, żeby Twoje ciało też wyrażało to, tą chęć spotkania z Bogiem. Zacznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, w pokorze i posłuszeństwie Twojej świętej woli pragnę podjąć wraz z moimi braćmi i siostrami dzieło Wojsko Gedeona. Jeśli pochodzi ono z Twojego natchnienia i inspiracji, pobłogosław każdy kolejny krok prowadzący do jego pełnego urzeczywistnienia. Pokonaj każdą przeciwność i daj nam swojego ducha. Proszę Cię o to przez ręce Twojej Matki Maryi i wszystkich świętych. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że możemy się modlić wspólnie, za to, że Ty przychodzisz do nas jako do wspólnoty, za to, że tam, gdzie jesteśmy, tam, gdzie każdy z nas dzisiaj jest, w tym wszystkim, co się dzieje, w tych wszystkich dobrych rzeczach i, i w tych trudnych, że Ty jesteś z nami, że jesteś obecny, że, że chcesz być obecny w naszym życiu, w tym, jak ono wygląda na dziś, w naszych wszystkich troskach, zabieganiach, w nauce, pracy, w relacjach. Dziękujemy Ci za to, że jesteś. Dziękujemy Ci za to, że żadna przestrzeń naszego życia nie jest przestrzenią bez Ciebie. Że Ty chcesz być obecny we wszystkim, nawet tam, gdzie mamy trudności, a nawet tam, gdzie być może pojawiają się grzechy. Że w tych przestrzeniach, z którymi sobie nie radzimy, Ty też chcesz być obecny. Dzięki Ci, Panie.
Dzięki Ci, Panie, za to, że jesteś, za to, że oddychamy, za to, że żyjemy, za to, że dałeś nam dzień życia dzisiaj, za to, że to jest Twój dar, że się dziś obudziliśmy, że no, ten dzień już trwa, za to wszystko, co się dzisiaj wydarzyło, za to, co jeszcze dziś przed nami, za plany, które mamy. Jeżeli one są w Twoją, e, zgodne z Twoją wolą, to spraw, żeby, żeby prowadziły nas i innych do dobra. Działaj w nas, Panie, działaj przez nas. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Otwieraj nasze serca dziś na nowe, na to, co dajesz, na to, z czym chcesz przychodzić. Proszę, żebyśmy się nie zamykali w naszych schematach, żebyś Ty łamał wszystkie nasze schematy, bariery, wszystkie nasze lęki, to wszystko, co być może przeszkadza Twojemu Duchowi przyjść. Przyjdź, Duchu Święty, i sprawiaj, proszę, żebyśmy otwierali się na nowe, otwierali się na Ciebie, który jesteś zawsze nowy, zawsze, zawsze świeży, na Twoje słowo, które nigdy nie jest takie samo, które zawsze przychodzi do nas tu i teraz. Łam, Panie, nasze schematy. Przyjdź, przyjdź z duchem nowości i pomagaj nam tego ducha przyjmować. Duchu Święty, przyjdź, Ty, który jesteś ożywicielem, który jesteś zawsze nowym tchnieniem. Przyjdź teraz do naszych serc, do naszych ciał. Przyjdź teraz do tego wszystkiego, co się w naszych życiach dzieje. Przyjdź, Duchu Święty. Zapraszamy Cię, żebyś Ty był pierwszy. Zapraszamy Cię do tego, żeby Twoją wolą i Twoją mocą mogły się dziać dzisiaj w nas i z nami cuda. Duchu Święty, przyjdź, wylewaj na nas dzisiaj swoją nowość, świeżość. Ty, który jesteś świeżością i życiem. Przyjdź, Duchu Święty, pomóż nam rzeczywiście być w tym świecie świadkami nowości i zmartwychwstania. Tego, że codziennie na nowo możemy doświadczać życia i to życie światu nieść. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, teraz, żeby każdy z nas w swoim życiu, w relacjach, w obowiązkach otwierał się na doświadczenie nowości. Żebyśmy się nie bali tego, do czego Ty być może nas zapraszasz już od jakiegoś czasu. E, może, no właśnie, stoimy przed drzwiami, które Ty chcesz dla nas otworzyć. Proszę Cię, żebyśmy dzisiaj mieli odwagę zrobić ten krok. Rzeczywiście w zaufaniu Tobie iść tam, gdzie Ty chcesz, żebyśmy poszli. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Sara kalan saria jarara. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź, Duchu Święty. Za to, że Ty jesteś zawsze świeży, zawsze nowy, zawsze dziś. Dzięki Ci, Panie.
Za to, że przychodzisz z miłością, która zawsze jest na dzisiaj i że to na dzisiaj chcesz powtarzać codziennie. Dzięki Ci, Panie, za to, że pomagasz nam przez naturę, która jest tak piękna, widzieć tą świeżość życia w tej wiośnie, która jest dookoła. Dzięki Ci, Panie. Sakala saria yarra. Saraklana saria yarra. Za to, że przekonujesz nas do tego, że, że możemy, że z Tobą nie ma rzeczy niemożliwych, że z Tobą te wszystkie rzeczy, które wydają nam się nie do zrobienia, a które wydają się za duże, są możliwe. Dzięki Ci, Panie, za to, że dajesz odwagę do tych małych kroków do przodu, za to, że dajesz odwagę, żeby świadczyć o Tobie, za to, że dajesz odwagę do tego, żeby rzeczywiście być w świecie ludźmi zmartwychwstania. Dzięki Ci, Panie. Saria, za ludzi, których nam dajesz, za wspólnotę, za wojsko, za tych wszystkich ludzi, którzy są dla nas świadkami Ciebie, którzy nam właśnie pokazują to, że Ty zawsze jesteś wierny i że to zawsze jest nowe. Dzięki Ci, Panie. Saria. Chwała Tobie, Jezu. Chwała Tobie, Tato. Chwała Tobie, Duchu Święty. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzięki, kochani, za tą dzisiejszą wspólną modlitwę.